Przełomowy moment.
Nie wierzę, że to robię.
Anita! Anita vloguje!
Nagrywam z Rosji.
O mój Boże!
Vloguję. Zapraszamy na co? Na making of'a.
Tak, na making of'a.
Koniecznie. Bo, bo się dzieje. Bo jakaś psychofanka za mną idzie. Chodźcie.
Hej.
Tak się właśnie bawi młodzież. Laura, co to jest? Co to jest? Co to jest? Zostałam.
Nie zostałam.
Czekaj, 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 ja to muszę nagrać.
Wyjdę bitchy, tylko że taka uśmiechająca się, nie? No bo nie da się wyjść nie bitchy przy takiej piosence.
Uśmiechająca się. No dobrze. Jest, teraz nie słyszymy muzyki. Go together.
Czekaj, Anita jest, chce zdjęcie do przodu! Do przodu! Do przodu! Ja gdzieś pójdę. Czekaj, bo mnie nie ma teraz. Ja nie widziałam, bo mi zasłoniła bezczelnie parasolem i widzę tylko cycki. I się dziwicie, że komentuję.
Zobaczcie, jak to pięknie. Wow. Wow.
Po prostu jakie słuchaj, ła, tak o, otwarta buzia.
No po prostu.
Czyli ja sobie otworzę buzię, będę miała otwarty no, nos i wiadomo, że wejdę.
Okej.
Spoko.
Ale najpierw ona zaczyna śpiewać.
We go together like lama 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 la shigi digi dinga.
Wow, jeszcze raz. I teraz szybko, no. <laughs> Poleciała.
Nie, są to
Zajebiście to wyszło. A jeszcze raz. To, Tak, jeszcze raz, ale super to wyszło.
Jeszcze raz?
I zrób to samo. Ulcia, jesteś najlepsza.
No ale ja ci mówię, że to jest a wykonalne. Dwa dni się tego uczyłam, Anita, dwa dni.
Dobra.
Gangnam Style.
A, bo ty jesteś taka dziewczynka z tym lizakiem, nasza Baby Spice, no.
To Laura, z kanału Laura, masakra. Nie lubię jej strasznie.
Jakiś Hufflepuff.
Nie śmiej.
<laughs> Ci pokazywała.
Tak,
D J Ursus.
Ola, ona ma czternaście i pół lat.
No to co z tego, ale co? Uważa się za piętnastkę, no to co, już prawie szesnastka, o, o, już można do więzienia chodzić.
Za krzaków.
Dłużej nie zdążę.
Jak zboczeniec.
Jak Marina Joyce.
Me, me, me.
Jeszcze raz. Trzy.
Okej.
Te okulary dają ci plus dziesięć do fotogeniczności.
Danke schön. Czyli bez okularów mam się nie pokazywać ludziom.
Albo dobra.
Słyszycie z tyłka? Nie?
Rama, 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 rama.
Last Christmas. To bym mogła śpiewać. Give you my heart.
I tym oto sposobem nie ma Wiktorii w kadrze.
We come together like lama lama lama, gadinga di ding di dong.
Cycki.
Cycki. Wow. Jezu, znowu ona.
Hej, o, to już za późno. Eee,
Myślisz o Bang Bangu w rumie, a potem wyciągasz Harry'ego, że wiesz, że on tego chce. I will always love you. I will love you. Oh, I will always love you.
Boże, moje
Believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Moje kropelki znikły.
Schowaj się jeszcze tak w lewo trochę, w prawo znaczy się, w moje prawo. W moje...
Twoje lewo.
<laughs> O tak. Go. Dobra, Laura, schowaj się za Ulą. Laura, głowę ci całą widać. Całą, całą ci widać. Nie, tak na prosto musisz.
Jakbyś kierownicę trzymała.
I każda robi co innego, no. Dobra, robicie. Chyba to mamy, nie?
Gangnam Style. Op, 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 op.